Lipiec to twój miesiąc urodzenia? Jeśli tak, to posłuchaj. Osoby urodzone w lipcu łączą w sobie energię wody i ognia, tworząc fascynującą mieszankę emocji i siły. Rak wnosi głęboką wrażliwość, intuicję i troskliwość, podczas gdy lew dodaje pewności siebie, charyzmy i determinacji. To połączenie sprawia, że są niezwykle magnetyczni, delikatni i opiekuńczy, a jednocześnie odważni i ambitni. Ich emocjonalna głębia sprawia, że potrafią doskonale odczytywać uczucia innych, a ich lojalność nie zna granic. Rak jest oddanym przyjacielem i obrońcą bliskich, a lew nie boi się walczyć o tych, których kocha. W relacjach są niezwykle ciepłymi i zaangażowanymi partnerami, dla których rodzina i miłość to fundament życia. Mają w sobie naturalny dar przywództwa. Lew inspiruje swoją siłą i autorytetem, a rak swoją empatią i zdolnością do budowania głębokich więzi. Zostaw komentarz o treści. Tak, jeśli tekst opisuje ciebie lub twoich znajomych. Polub ten film i zaobserwuj po więcej ciekawostek.